Cześć, wiemy, że punkty A i B leżą na okręgu o średnicy dwanaście centymetrów, a odległość między nimi jest równa promieniowi tego okręgu. Czyli jeśli średnica jest dwanaście, to znaczy, że promień jest równy sześć. Ja tutaj narysowałam od razu promienie i odległość A B jest też równa sześć. Zostały też poprowadzone styczne do okręgu, które przecinają się w punkcie P i mamy policzyć pole trójkąta A P B. Czyli zacznijmy od wnioskowania. sześć, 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 czyli trójkąt równoboczny. Jak mamy trójkąt równoboczny, no to wtedy wiadomo, że tutaj będzie sześćdziesiąt stopni. A jak tu mamy sześćdziesiąt stopni, a tu jest dziewięćdziesiąt, to razem do stu osiemdziesięciu brakuje nam jeszcze trzydziestu, więc to znaczy, że tutaj będzie trzydzieści stopni. A jak tu jest trzydzieści, no to tu też jest trzydzieści, bo A P równa się P B zawsze. Jeśli chodzi o dwie styczne przecinające się, to zawsze te dwa odcinki są równe sobie. I w związku z tym mamy trzydzieści i trzydzieści, czyli przy P mamy sto dwadzieścia stopni. No dobrze, to teraz już znamy kąty, to możemy jeszcze sobie policzyć odpowiednie boki tego trójkąta, żeby poznać jego pole. No to albo potrzebujemy wysokość, albo dwa boki. Spójrzmy sobie wysokość. Ona będzie pod kątem prostym. No i zobaczcie, jeśli mamy tutaj trzydzieści stopni, tu kąt prosty, no to znaczy, że tutaj będzie sześćdziesiąt. A i połowa odcinka to będzie bok tego trójkąta, czyli tu mamy trzy. To jest trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, więc już z tego możemy wnioskować, że ten, ta średnia przyprostokątna, ta dłuższa przyprostokątna jest równa trzy, czyli a pierwiastków z trzech równa się trzy, to znaczy, że a równa się trzy przez pierwiastek z trzech. Po usunięciu niewymierności tu mamy oczywiście trzy pierwiastki z trzech przez trzy, czyli po prostu pierwiastek z trzech. Czyli wysokość jest równa w tym trójkącie pierwiastek z trzech, czyli policzmy pole trójkąta, to jest jedna druga razy podstawa i razy wysokość. Po skróceniu wychodzi nam trzy pierwiastki z trzech.